Weźcie sobie chleba naszego, dorabiajcie się swojego.
A my zapraszamy wszystkich gości do stołów. Czym chata bogata? Chodźcie, zapraszamy!
Siadajcie, gdzie kto może.
Siadajcie, gdzie kto może.
Dziewczę lube, dziewczę drogie, czyś kochało kiedy już? Czy ty przyjmiesz, czy nie przyjmiesz ten bukiecik z białych róż?
Czy go przyjmę, czy nie przyjmę? Nie pytaj się mnie o to. Bóg Wszechmocny z nieba widzi, że ja luby kocham cię.
Gdzie dwa serca są złączone, tam panuje zgoda wciąż. Taki dom błogosławiony, tam, gdzie kocha żonę mąż. I kochanek, i kochanka zawsze mają w zgodzie żyć i szanować swego wianka. Tacy będą długo żyć.
Bo kto wianka nie szanuje, zwiędnie jak lilii kwiat. Taka panna się zmarnuje i nią gardzi cały świat.
Cichojta!
Cichojta!
Dziewczyna się smuci, że wianeczek rzuci, jak czepeczek wdzieje, to się nam śmieje, jak czepeczek wdzieje, to się nam śmieje.